Siema widzowie, witam was na live'ie. Siema widzowie. Halo, gdzie ten P Y M C? Już, już, już. Chciałem wszystko ustawić. Idziemy sobie na evencik trochę. I jak ktoś chce grać ostrzałki, po prostu niech napisze ja chcę i ja pójdę z spawna i zagramy.
I od
Minimalna stawka to pięćdziesiąt koła.
Dawaj sto.
No nie, pięćdziesiąt.
Dobra.
Dobra. Jakie itemy masz? Słabe, diakso, po prostu mam hajs. Rzuciłem typa, let's go.
Ja padłem, ja padłem, ja padłem. Dobra. Au, wszystko mnie boli. Dobra.
Dobra, szybko odbiorę sobie mm, ten mięsko z kita, a tepać się do trapów? Nie, aktualnie będziemy sobie grać na evencie i ostrzałki, bo nie chce mi się ym, tepać do typów, po pierwsze, po drugie, no, po prostu chcę trochę itemów zarobić na evencie.
Nie chcesz tracić itemów, nie?
Tak. To jak dednę, no to stracę wszystko, a tu nic się nie traci. Jest spadł i dead, jest muszelka. A ocenisz moją bazę? Nie, nie tepam się. Mówię, że się nie tepam, więc jak mam ocenić bazę, jak się nie tepam? Jest. Dead Piglin, mam muszelkę. Może bez itemu się tepnąć, ja mam trapę, tylko bazę? Nie, nie będę oceniał. Mm, niepotrzebne. Ja tu farmię, o. Więc ja nie będę oceniał. No na tym evencie to tylko trzeba mieć homa, bo inaczej chłopie nic. Nie chcę mi bazy ocenić, no. No nie wiem, no, dużo, nikt się nie tepa. I chłopie, żeby tu ktoś nie oskamował, no to jest mała szansa. Ale możemy zawsze zagrać w ostrzałki. Jak będziesz chciał, to napisz po prostu ja chcę, ja pójdę z spawna i sobie zagramy. No a chłop ma fake lagi. No i spadłem i dednę. No i straciłem. Ja nie skamuję wszystkim, mówię, żeby się tepali. No spoko, zejdź do swojej bazy. Ja jestem na evencie farmie. E, siema, pamiętasz mnie? Mm, nie za bardzo.
Ja dużo mam osób na live i często robię live, więc nie pamiętam. Tak dużo. Nie, no, chłop ma fake lagi, chłop mnie każdego hita trafia, a ma chłopie takie lagi. No spadł. Kurde, szkoda, trapowałem chwilę z tobą. A jaki masz nick w Minecrafcie, to może po niku. To tepnę się? No nie tepnę się, nie ocenię bazy, sorry. No. Dobra, czekaj, zrobiłem sobie piglina. Tak, na P K M C kojarzysz może? Nie, dalej mi to nic nie mówi. No. Jak dam ci trzydzieści ka, jak pełnisz mi teraz trzydzieści ka, to się tepnę. Jak teraz pełnisz trzydzieści ka. Pay Bartiach, ja, be, ja będę, Pay Bartiach V dwa, jak będę widział, będę widział.
A mogę? Al, albo baj.
Jak be...
Albo barkę.
Nie, nie, Bartiach V dwa. Będę widział, że mi pełnisz trzydzieści koła, będę miał dwieście pięćdziesiąt, to się tepnę. Za trzydzieści koła to tak. Dobra. No aha, chłop każdego hita trafia, nie? Fajnie. Wykiwany? S? Leży jeden z kibili.
Nie padłem.
Leży kolejny. O, jest muszelka.
Czekaj.
Jak cię tepniesz, to ci dam w bazie, ale musisz jeszcze ocenić bazę. Dobra, daj nick, tepnę się zaraz bez itemów po prostu.
Dobra. Dobra, jestem.
Git.
Co?
Idziesz w kółko i krzyżyk o dwadzieścia pięć koła? No mogę w sumie. Bardziej gram... Nie, nie, nie idę o y, kółko i krzyżyk, ostrzałki, ostrzałki tylko. Ja idę tylko ostrzałki.
Tutaj jesteś lepszy.
No nie chce mi się. Albo dobra, pójdę kółko i krzyżyk, pójdę, pójdę, Dawid.
No ale weź, ja zro, zrób łódkę. Ta taktyka nasza.
Czekaj. Teraz się tepam.
Że przy wodzie.
Dobra, wywalone tepa Goryl Kacper.
Czuję, że cię, za, że cię zaciupię.
Wystaw jeden jeden koła. Dobra. Dobra, Dawid, to napisz nick i zaraz e, ja potem tepeku się po prostu do mnie tepnij i zagramy. Dawaj, Kacper, te...
A do kogo się tepasz?
No do typa ocenić bazę. Goryl Kacper, tepnij mnie. Aha, sprzedała mi się część seta za jeden koła. Nieźle.
Ja. Czekaj. Yy.
Dobra, napisałeś nick, no to potem tepeku jak mu ocenię bazę, to się tepnę.
Tepnij mnie, ale powiedz, czy to jest trap, czy ten.
No czekaj. Tepnij mnie, Goryl Kacper. Albo dobra, najpierw zagramy kółko i krzyżyk i potem się tepnę. Tepaj się, kubek, podłoga X D. jeden, dwa, cztery.
Ale czekaj, bo najpierw koło wody musimy znaleźć.
Nie.
Tak.
Nie mam itemów nawet, wywalone mam jak dednę. Okej, tepnął się. I jak będziesz to...
Kurna, czekaj.
Jak będziesz to rzuć hajs i po prostu gramy. Rzuć hajs i gramy.
Tepnij mnie jeszcze raz.
Dobra, jest dwadzieścia pięć.
Tepnij mnie jeszcze raz.
Ja zaczynam, teraz ty.
Tepnij mnie.
Witam każdego. To jest jeden raz. Siema jak dedzik na ci. Dobra.
Ej, tepnij mnie.
Czekaj.
No tepnij.
Dobra. Tepnij jeszcze raz.
Tepnij mnie.
Okej, to już się będę tepał. Tepa Goryl Kacper.
Tepnij. Tepnij mnie.
Dobra.
Tepnij.
Ej, nie ma trapa.
No to tepnij mnie. Ej, no mi się wydaje, że to takie.
Dobra, daj hajs. Ja na...
Dobra.
Dobra, jestem. Cześć. Siema.
Tepnij.
Oceń bazę najpierw. No to oceniam tak pięć na dziesięć przez E C K i crafting. pięć na dziesięć. pięć na dziesięć myślę, że to jest dobra ocena.
Tepnij mnie, no chłopie.
No nie mogę, mam antylogout.
Zabiją. A. No Jezus Maria.
jeden do trzydziestu. No to tak jakby podzielić, żeby było od jeden do dziesięciu, to trzeba podzielić na trzy, czyli jeden głos to trzy, czyli mm, oceniam tak gdzieś jak powiedzieć, piętnaście na trzydzieści. piętnaście na trzydzieści. Albo nie, trzydzieści na trzydzieści. Podoba mi się ta baza, ja bym mógł taką mieć. trzydzieści na trzydzieści. trzydzieści na trzydzieści. Podoba mi się w sumie. Ja bym mógł taką mieć, bo szybko. Czemu y, trzydzieści nagle zmienić? No mówię, że jakbym dał jeszcze skrzynki, ja bym mógł taką mieć, żeby po prostu, nie wiem, na przykład lód tu dawać, no to mógłbym taką mieć. Dlatego zmieniłem. Bo nie przemyślałem najpierw, ale no tak trzydzieści dam. trzydzieści na trzydzieści. Myślę, że no jest okej. Tepnij mnie, please. Nie tepam. Przestaniesz mnie bić? Dobra, daj hajs teraz, daj hajs. Daj hajs. Daj hajs. Daj hajs. Masz mi dać hajs.
A tam ci coś pokazuje, że masz przeczytać. Nie?
No i zabili mnie, dobra. No i właśnie cię wywalam z live'a. Niestety już nigdy nie wbijesz, no i... No. Widzowie, gramy ostrzałki. Kto chce zagrać Spawn C H dwa u mistrza broni? Musicie mi dać jedną ostrzałkę i ten. Jedną ostrzałkę dajecie po prostu i, i hajs i gramy. Kto chce zagrać Spawn C H? Siema, siema Pawercio. No, to kto chce zagrać Spawn C H dwa? Po prostu dajecie mi y, ostrzałkę, hajs i gramy. Minimalna stawka pięćdziesiąt koła. Minimalna stawka to pięćdziesiąt koła. Więc kto chce zagrać Spawn C H dwa mistrz broni? Kto chce zagrać? Chcę zagrać kółko i krzyżyk. Y, o ile i napisz swój nick. Kto chce zagrać, po prostu niech mi da jedną ostrzałkę i, i hajs.
O jeden milion chce chłop.
O jeden milion? No dobra, dawaj. Napisz swój nick i gramy.
Dobra, czekaj, ja ci zaraz, ja ci zaraz ten.
Napisz, napisz swój nick, tepaj się i gramy.
Zaraz ci pejnę.
Ale ja...
Ej, tralala, tralala poleciał w stile Brainrot.
O, mogę?
Ale nie macie.
No ale potem.
No dobra, no.
Dobra, i napisz nick, y, Dawid, jaki masz i się tepnij. I zagramy.
I tepnij mnie.
Y, rusz się, rusz się.
No dobra. Oho.
Idź spawna.
Czemu?
No idź spawna i się tepa jeszcze raz.
No nie bije mnie.
Zabij go, nie wiem. Dobra, widzę, jak to...
No, no stój!
Dawid, napisz jaki masz nick i się tepa, jak wejdziesz na serwer. Ale teraz napisz jaki masz nick.
Ej, piję siłkę, no debil.
Napisz...
Jaki debil. Tak ze mnie nie będzie nic miał. Gdzie to? Bo ja nic nie mam, ja mam tylko seta.
No poczekaj, no dobra, czekam, czekam.
Top jeden box P V P, okej, okej.
No i, no idiota. Tak ze mnie nic nie ma. Ja mam banię legendarną, nawet nie zauważyłem.
T P accept top jeden box P V P. Jesteś na serwie, tepaj się. Tepaj się i gramy.
Bo chłopie, ja mam banię legendarną.
Ej, chcę zagrać kółko i krzyżyk stoka.
Czy no ochrona pięć.
No dobra, to tepaj się. Tepaj się. Dobra, tepam cię.
Kurna no.
No dobra, rzuć. Rzuć sto koła i gramy. Rzuć sto koła i gramy, chłopie. Rzuć sto koła i gramy. Uko- jak chcesz... No i wiedziałem, że mnie zacznie bić.
No, wszyscy tu są skamerzy.
Nie, raczej mu zoram. Jest! Ej, wszedł w kratkę.
Jak przed kratkę.
No to już jest jego dead. Ma full Nemosa. Nie, ma...
Dawaj go.
Ma jakiegoś cave'a. Jest kratka. Chłop mnie przez ścianę bije. Je i bije. Dobra, widzowie. Klipujcie to.
Klipujcie to, klipujcie to widzowie, klipujcie.
Klipujcie. Mam nadzieję, że ktoś ma sklipowane to, widzowie.
A co, padłeś?
Nie.
A padniesz?
Tepnij mnie. Nie mam jak cię tepnąć, Pawercio, bo mam antyloga. Nie, on w sumie pada, on nie ma refów nawet. Dead. No i opłaca się grać na cheatach? Nie opłaca się.
No i co? A co z tym bombikiem?
Sigma. Pawcio, mogę, e, Pawercio, mogę cię tepnąć tak o, żebyś mnie chronił, jak chcesz. Tepaj się, mogę cię tak tepnąć. No i
No ja, ja też właśnie chciałem, ale gówno mnie tepłeś.
top jeden box P V, idziesz ostrzałki? Yy, idę, idę. Czekaj.
Ej, a stag, stag refów opłaca się za siedemnaście ka?
Idziesz ostrzałki, idę. Yy, zaraz, Pawercio, bo ja idę spawna ostrzałki grać. Yy, dobra, no to dropet by...
Ej.
Czekaj, dropet by Kuba, chodź spawn C H jeden, daj jedną ostrzałkę, trzydzieści koła i gramy. Spawn C H jeden legę, dobra. No jestem. Co mówiłeś, Bartiach?
Chłopie kretowiec za siedemdziesiąt pięć ka kupiłem.
Co? Siema, siema, Andrzej.
No ten taki y, podobny do lodołapa.
I co to daje?
Yy, po trafieniu